Cześć, z tej strony B123, witam w odcinku z nowej gry na kanale, jaką jest WWE Universe. I tak, przed chwilą właśnie prawie, że stoczyłem pierwszą walkę, zobaczyłem, jak działa ta gra. I teraz mam wybrać gwiazdę, która zasili mój roster. Albo gwiazdy też. I niech to będzie paczka Monday Night Raw. Kogo to otrzymaliśmy? Otrzymaliśmy Taminę, Briana Kendricka, Lacey Evans, Setha Rollinsa oraz Lince'a Dorado. Okej. Jakiegoś przeciwnika nam każą szukać. Najlepszy, wiadomo, jest Seth Rollins oczywiście. To raczej tutaj nie podlega wątpliwości. No, drużyna mojego przeciwnika też jest dość mocna. Jest niestety lepsza. Chociaż tutaj akurat w tym starciu powinienem wygrać. No, grafika prezentuje się dość nawet w porządku, także najbardziej można. Oj, oj, niestety. No, skontrowała tą. No i dobra, ale tutaj trzeba odpowiednio trafić. I raz, dwa i trzy. Dobrze, zwyciężam, całe szczęście. No, dopiero się uczę grać tak naprawdę w tą grę, także też nie ma nie wiadomo czego ode mnie wymagać. No i wygrałem, okej.
No i dobra, ale w sumie nie chcę. Ale właśnie jakiś story mode. No tutaj mam swój roster, tak? Triple H. No tu mamy jakie naprawdę bardzo dobre gwiazdy, Brock Lesnar. Aha, no tak, jest po kilka wersji zawodników. No spoko. Ciekawie, no. A w sklepie? Co możemy kupić w sklepie? Aha. Drafty jakieś. Silver Battle, Better Superstar. Exclusive Brock Lesnar. Mhm. Daily Deals. Nic takiego jeszcze na razie nie ma. No dobrze, zmuszają nas do zagrania tutaj tego, to zagrajmy starcie Setha Rollinsa w takim razie. Ale naszym rywalem będzie Kalisto. Ten Kalisto jakoś tak w sumie taki dziwny kolor tej maski ma. W sumie ostatnio go jakoś tak nie widziałem, a wiem, ostatnie Lucha House Party właśnie walczyło z Larsem Sullivanem, jeżeli dobrze pamiętam. I taki six pojedynkowa jest tutaj właśnie prowadzona rywalizacja. O, tego słowa mi zabrakło. Pomiędzy nimi. Okej, tutaj Seth Rollins nam dał jakieś protipy. Mogę wykonać stompa. I stomp. To już jest zwycięstwo. I 3. Seth Rollins, dobrze. Nie no, naprawdę ładnie dość wygląda ta grafika. Podoba mi się. Jak na grę mobilną, no to bardzo dobrze.
Aha, tutaj jakby zostało zagrane, widzę, automatycznie i przegrał mój Lince Dorado. No dobra, to nic. Ale tak. O właśnie, i story mode. Welcome to the club. Stephanie McMahon. No tak, będziemy budować oczywiście swój roster. Finn Balor kontra Seth Rollins. Moje szanse na zwycięstwo. Rzeczywiście mamy różne, jak nie wiem, jakby klasy to trochę źle powiedziane. Ale, o, rodzaje może zawodników, w sensie mamy powerhouse'ów, mamy tutaj właśnie high flyerów, mamy też charyzmatyków. Jak tutaj Finn Balor, z którym się zmierzymy. No i Finn Balor kontra Seth Rollins, także dwóch fajnych zawodników, dobrych. I signature move. Spróbujmy wykonać stompa, choć może się jednak nie udać. Ojej. I stomp. Okej. No to już powinien być koniec. Bardzo dobrze. No zaraz zobaczymy, co nam zaoferuje gra. Ukończyłem właśnie jakąś historię. I tutaj mogę coś otworzyć. Basic Draft. I zobaczmy. Cedric Alexander. No dobra, czyli nie jest tak najgorzej. Mecz o Mistrzostwo Interkontynentalne. No dobra, zobaczmy. Dolph Ziggler będzie bronił tego tytułu. I Cedric Alexander? No dobry jest ten Dolph Ziggler. No dobra, spróbujmy jako Cedric Alexander zagrać. Choć jest on właśnie z innego, nie jest z Monday Night Raw. Tylko właśnie tam jest z tych Cruiserów. Z ich dywizji, ale no dobrze.
Diving clothesline. Oj! Z opóźnieniem coś nacisnęło mi się niestety. Coś się tak jakby lekko ścięło i przez to tylko i wyłącznie właśnie nacisnąłem teraz, jak powinno być OK albo good. Odkopujemy całe szczęście. No tutaj pewna. I diving clothesline. O, i teraz dobrze było, teraz już się nie ścięło. Ale to nie zmienia faktu, że wcześniej straciliśmy sporej tej właśnie ilości HP. I no troszeczkę lepiej się broniliśmy. Dziwne, teraz nie odkopałem. Niestety przegrywamy, no ale to nic. Chciałbyśmy zebrać... Uuu, John Cena. Cesaro? Czyli dobre też gwiazdy. Spróbujmy ten Bronze Draft. Curt Hawkins, aha. No to akurat dość słaby gwiazdor, ale no dobra. A zobaczmy SmackDown Live. Oczywiście Shane jest. Mamy Killiana Dane'a i pewnie z nim się zmierzymy. Cedric Alexander kontra Killian Dane. No jest szansa taka dość wyrównana, jeżeli chodzi o ten mecz. O to, kto ma zwyciężyć. Więc zaraz to się okaże. No przydałoby się zwyciężyć. No teraz jesteśmy właśnie już na SmackDown. <clears throat> Oj, trzeba uważać. I good, dobrze. A coś mało mu zabrało, szczerze mówiąc. Spodziewałem się, że inaczej to wyjdzie trochę. Oj, oj. Oj, oj, niestety. Ciężka sprawa. Odkopuję przy dwóch, ale to jest naprawdę dość ciężko.
Jeszcze skontrowany zostaje. Znowu przy dwóch, ale... Dobrze, spróbujmy zaryzykować. Co nam szkodzi. No niestety. Już tutaj zbytnio tak... O, już teraz nawet nie możemy odkopać. Znokautowani. Praktycznie zostajemy. Szkoda. To jakby jakoś tak uzbierać jeszcze fundusze nasze. Albo właśnie ulepszyć posiadanych przez nas zawodników. To nie byłoby głupim pomysłem. Zerknijmy jeszcze raz na nasz roster. Najbardziej tego Rollinsa bym ulepszył chyba, bo w sumie. Find more tu. Improve, no dobra. Czyli to oznacza, że musimy więcej tego. Aha, no dobra. No to okej, to myślę, że w tym odcinku takim zapoznawczym, w ramach wstępu to chyba było na tyle. Także no już kolejne, myślę, z tej gry też będą się pojawiały. Dość ciekawa gierka. Także zobaczymy, jak to się rozwinie. Więc do usłyszenia w kolejnym odcinku. Cześć!